Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem pokazać sushi masato z Biedronki. Po otwarciu mamy tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13 jedzonek. Do tego mamy sos sojowy, następnie imbir marynowany, słynny chrzan wasabi. To dwa opakowania chrzanu wasabi mamy. No, mamy też pałeczki. Wiadomo, pałeczki są wspaniałe. Jak ktoś umie, to może sobie jeść. Zestaw składa się... Tutaj mamy krewetki. Mamy też zestaw z łososiem. I mamy też zestaw, jeszcze tu nie rozpakowywałem, zaraz zobaczymy, z jakimiś owocami. Tutaj prawdopodobnie będzie jakiś sojowy. Jest smaczny i tutaj mam jeszcze z rybą. Prawdopodobnie chyba tuńczyk. Chciałem tylko powiedzieć, że po wyciągnięciu z lodówki 15 minut czekamy i przystępujemy do konsumpcji. Życzę wszystkim smacznego. Ja już to konsumowałem, jest to bardzo dobre. Polecam, bo w tej cenie nigdzie chyba nie kupimy. Za niecałe 13 zł mamy wspaniałą ucztę, do tego jakieś winko białe albo sakę i mamy udany dzień. Serdeczności pozdrowienia. Nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału. Jestem tylko dla Was. Serdeczności pozdrowienia StarTV.